Oglądajcie mnie jak co dnia. Na rowerze wiozę kosz, praca nie jest zła. No wiem, to naiwnie tak brzmi, lecz tak właśnie jest.
Witaj, kapturku.
Zawsze miły mam gest. Uśmiech też.
Zawsze mnie olewa.
Jedna myśl wciąż nawiedza mnie. O, czy da się jakoś oszukać los, uwolnić się stąd? Weź mnie, zabierz mnie stąd. Świat chce iść, ja muszę uciec z lasu. Ja pragnę uciec z lasu. Mam dosyć tego lasu.
Nieczynne. Zamknięte.
Na szczycie stałeś, świat był cały twój. Lecz kamień zsunął się spod stopy twej.
Skradziono przepisy.
Dzień dobry. Chciałabym dojść do... do chatki babci Pakiet. Mógłby pan może na chwilę przestać śpiewać?
Wybaczcie, choćbym chciał, no bo wiedźma z gór przeklęła wstręt na mnie ze dwadzieścia latek wstecz. I teraz śpiewam już to, co chciałbym rzec.
Naprawdę?
No ba!
A teraz to co? Nie śpiewałeś.
Nie gadaj. Gadaj, gadaj, da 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 da. O, staryca wesprzeć się.
Hmm, ekstra będzie piosenka.
Od dwudziestu lat nie mniej wstrętnej wiedźmy podły czar.
Tak, to wiemy.
Pozwala mi tak śpiewać, lecz to przykry dar. Bo gdy tak ciągle śpiewasz, to już wszyscy mają dość. Dlatego tak samotny ze mnie gość.
No, świetnie.
A kiedy żyjesz w górach, koniecznie uzbrój się. W zanadrzu trzymaj coś, bo będzie źle. Ja li, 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 lady, ja li, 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 li.
A te tunele? Może któryś z nich prowadzi na drugą stronę?
Li, li,
No tak.
Mam tu rogi z otwieraczem, na tych rogach kluczy pęk. A jak dobrze je ustawię, to ładnie słychać dźwięk. Mam rogi, co otworzą słój, a na tych włosy też. Tu rogów cały zestaw mam, mam rogów ile chcesz.
Po prostu powiedz mi, jak...
Zapas mam, zapas mam, jak chcesz, to tobie dam. Lecz najpierw sobie sam założę, bo warto mieć całą kiść rogów i przez życie iść z uśmiechem, bo z rogami chce się żyć. Trzymaj śliczne łapki w wagoniku, a wszystko będzie dobrze. Ja li, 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 li. La, li, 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 li. La, li, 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 la, li, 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 li. Blam, bling, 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 da. Uuu, ja widzę, schodzi coś, czuję, będzie źle. Zasypię ciebie, a jak tak, to też zasypię mnie. Gdyby nie to zaklęcie, pewnie ryczałbym jak wół. Lecz skoro nie potrafię, zaśpiewam ci jak znów.
O?
Hej!
O? Babcia?
Zdejm kapturek, dziecko! Zdejm kapturek! Od zawsze miałam słabość do sportów ekstremalnych.
Co babcia wie? Babunia trzy G!
To co wózek jej, ty młody lepiej wiej. Babunia ta wszystkich zna, więc się miej. Lepiej miej się na baczności, bo rozbija kamery szkło, gdy spada na samo dno. To próchno siłę ma jak Arnold, kopie jak prąd. Lepiej spadać stąd, a i trzy wyciska łzy dzieciakom, co chcą żyć na krawędzi, lecz nie są, nie są szybkie jak Wycina nowy trik.
Pani siedem dyszek! Tak jak stary Iwan Klisze!
W swojej chacie nie skumacie, ile słodkich ma przepisów na adrenaliny szał.
Tak jest! Śnieg i słoneczko dopisują, więc mamy idealne warunki do bicia rekordu.
Mam ząb, wielki jak dąb, żyję na drzewie. Pada korą żywi mnie.
Żyję na drzewie. Możesz mi odebrać drzewo, mój dom. Możesz też je zaciągnąć nawet daleko stąd. Będę golił chatę, jakbym miał za nią paść. Mała Diana, córeczka ukochana, bez przerwy w biegu zaczęła ze świata. Kiedy mała miała rok, czytałem jej książeczkę o zwierzętach zoo. Lubiła psy i lwy, szczeszyła kły, szaleje cały czas, wciąż pędzi gdzieś. Rozmawia mały brzdąc, znają dobrze cała wieś.
Uuu, lawina widzę schodzi, coś czuję, będzie źle.
Wobec rozpętanych sił natury najlepiej zachować stoicyzm.
Nie dogoni, demon to wcielony. Zasuwa szybciej niż wiatr.
No patrzcie, a mogłam wziąć z domu cyfrówkę.
Płyniesz z wiatrem gdzieś na krawędzi dnia. Czujesz, jak słaby promień głaszcze twą twarz. Słońce odchodzi w dal, znika szybko, lecz wiem, ten dzień jeszcze trwa. Jesień, czas ucieka, tak jakby z daleka widzę ciebie ja. Młoda jesteś tak na początku dnia. Czujesz, że możesz mieć cały świat. Lecz wszystko dobrze,
Są takie dni, że po prostu wszystko się...
do wieczora jeszcze czas.
Sznycelki!
Mamo, mamo, kupisz mi sznycelka? Uuu, jedzie pan sznycelek!
Sznycel, królewicz mięs, ocieka tłuszczem każdy kęs. Miły pan sznycelki ma, grzecznym dzieciom chętnie da.
Łyżki precz, ręką jedz!
Możesz wcinać cały dzień.
Proszę trzymaj, choć wszerz, za szelki schowaj, jeśli chcesz! Sznycelki!
Sznycel.
No i co? Było coś w śmieciach? Sprawdziliście dokładnie? Nie no, przeszukajcie jeszcze raz. Co ty mówisz takie rzeczy?
Wszystko wokół zbladło, kolor zgubił blask. Czujesz, że coś nagle traci sens. Czegoś brak. W głowie ciężkie myśli. Pytasz, czemu świat stał się zimny, stracił wdzięk i zbladł. Czemu świat tak zbladł? Powiedz, czemu cały świat tak zbladł? Ha, ha, ha. W sercu masz z dawnych lat to wspomnienie, co zbladło już, sama nie wiesz czemu. Czemu świat tak zbladł? A.
Bo gdy skaczesz o tak, jak mała pchła, to wszyscy chcą rozdeptać cię. Choć starasz się zwiać, to w uszy i tak zaplączesz i wywrócisz się. Już tak musi być, no i nie ma co kryć, więc że asa maluch w rękawie ma. No więc płacz, mała rycz, będziesz na dnie, gdy już wykona mój szalony plan. Wszystkie dzieci jak leci utuczyć chcę, fabrykę zbuduję na dniach. A cały ten las będzie tyrał, gdy ja spokojnie w łóżku swym knuł będę podły plan. Yeah! O, już nikt nie zlekceważy usza tego, o nie, gdy wykona swój niecny plan. O tak, kiedy w życie wejdzie potworny plan. No jeszcze jedno kółko, ten mój straszny plan. Straszliwy plan. I to już koniec pieśni, baby. Oh yeah!